Glejak Industries.
Glejak Industries nie potrafi skserować. Nie potrafi, zapłacić trzeba i po niemiecku wszystko, po niemiecku.
Włóż wkładany licznik. Po polsku masz zobacz, kurwa.
No ale on mówi, że po niemiecku.
Włóż wkładany licznik. Czekaj, muszę nakamerować.
Włóż wkładany licznik. Wkładaj wkładany licznik. Włóż wkładany licznik.
Tu piszę po niemiecku.
Włóż chuja.
I tu jak ktoś jest...
Włóż wkładany licznik. Włóż wkłada...
O!
O.
O, o! No ale tu jest problem. Bo tu trzeba rzucić kasę.
No to czekaj.
Ale jest lekka impotencja.
Wyjmuj
O, kurwa. Nagrywaj. Karta, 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 karta. Zoom, zoom, zoom.
Numery, numery.
Pierdala.
Ale będziemy kurwa malować.
A nie masz
<laughs> Kasę trzeba.
Masz na rokce, kurwa, jesteśmy dane.
No i wypadły.
Co ty robisz, kurwa?
Tam poleciał pieniążek.
Nie mogę.
Podnoś się teraz. A cicho, cicho i teraz możemy iść. Kurwa, nie schylił się.
Upadek bociana. Upadek człowieczeństwa.
No i kurwa, dureń! Ja się zobaczysz. Oszy kurwa daj zooma. Jebany imbecyl, kurwa. O, ale zakładu, ja pierdolę.
Tak to jest, jak się nie uważa na historii. Tak to jest, tak to się kończy. Popatrz, popatrz na to.
Lewe pieniądze, lewe pieniądze, lewe pieniądze, kurwa.
Co, lewe pieniądze? Ale mi też miał lewe pieniądze. Jemu też wypadło.
No bo to jest kurwa waluta Solomon, to właśnie.
Widzowie, tutaj się dzieje bardzo niepokojąca rzecz.
To jest waluta Solomon.
Że uczniowie drugiej klasy nie umieją obsłużyć kurwa kserokopiary. To jest smutne.
O kurwa! Zepsuł, już nie działa.
No i chuj.
Dobra, spierdalaj.
Cześć widzowie! Dziś będziemy...
Nie no. Już jest zjeba.
Się zawstydził.
Miki się zawstydził.
On technologię pierwszy raz w życiu zobaczył.
Weź kurwa pójdź wieśniaka, kurwa.
Gdzie on jest? Gdzie jest Miki Czyżewski? Gdzie jest Miki Czyżewski?